Opór to najdroższa rzecz, za którą płacisz codziennie. Jak się manifestuje opór w twoim ciele? Jako napięcie, jako ból, jako jakiś dyskomfort. A skąd się bierze ten opór? Ze sprzecznych przekonań albo nastawianie oporu temu, czego doświadczamy, czyli po prostu coś nie chcemy być, nie chcemy czegoś czuć i stawiamy temu opór, a ten opór się manifestuje właśnie w naszym ciele i odczuwamy to jako napięcie, jakiś ból. A długo utrzymywany się opór, czyli napięcie, jest w stanie doprowadzić do jakiegoś chroni- do jakiegoś uszkodzenia w ciele, do jakiegoś bólu w ciele, do manifestacji jakiejś choroby. W moim przypadku było tak, gdy byłem małym dzieckiem, byłem miesiącami zestresowany. Ciągle gromadziła mi się energia w brzuchu i doprowadziłem do tego momentu, że po prostu zaczął, że miałem owrzodzony żołądek i te wrzody po prostu zaczęły pękać poprzez to, że utrzymywałem chroniczne napięcie w brzuchu. Można się od tego uwolnić, jakby uwolnić się od tego naporu, oporu, poprzez to, żeby nie stawiać oporu temu, co czujemy, bo jeżeli przestajemy walczyć z tym, co czujemy, zaczyna się rodzić w nas przepływ i ta energia, która była dyskomfortem, zamienia się w ulgę.